Przetestujemy sobie dzisiaj smartwatch Viera Biosense Elite z, z pomiarem ciśnienia, który ma rękaw w zegarku, który się pompuje. I porównamy go ze zwykłym ciśnieniomierzem. sto czternaście na siedemdziesiąt siedem. Teraz sobie zmierzymy zegarkiem. Bardzo prosty sposób. Dokładny pomiar. Rozpocznij. I pamiętaj, rękę trzymamy na klatce piersiowej, to jest istotne.
Remain quiet. Relax. Keep the watch heart at the heart area and start measuring now.
Pompuję. Coraz bardziej czuć ucisk taki na tym pasku. Wypuszczam.
Your blood pressure is high pressure one hundred and.
sto dziesięć na osiemdziesiąt trzy. Tu mieliśmy sto dziesięć na osiemdziesiąt trzy na siedemdziesiąt, sto czternaście na siedemdziesiąt siedem, siedemdziesiąt dwa. No tak porównywalne można powiedzieć. W miarę. Wcześniej robiłem pomiar. Miałem niemal identyczny. Także szczerze mówiąc sprawdza się ten smartwatch. Jeśli ktoś chce sobie mierzyć, y, pomiar ciśnienia za pomocą smartwatcha z tym rękawem, on jest tutaj z takim materiałem obłożony jeszcze, to jest bardzo fajna i praktyczna rzecz. Poza tym ma dużo, y, innych pomiarów. Tlen we krwi, E K G, stężenie cukru, ciśnienie mamy, trening oddechowy, tłuszcz we krwi, yy, kwas moczowy, temperatura, no, pogoda, sen, informacje, budzik, kalendarz, wizytówka, zdjęcia, znajdź telefon.